No widzowie, ja jestem Harryego, a dzisiaj robimy challenge w Headball dwa. Nadal jesteśmy pierwsi. No i challenge jest prosty. <clears throat> Musimy strzelić komuś powyżej dziesięciu goli. Jak strzelimy powyżej dziesięciu goli, kończy się odcinek, widzowie. A póki tego nie zrobię, nie kończy się odcinek, więc odcinek może być dość długi. <clears throat> Dobra. Widzowie, i staram się jak najszybciej skończyć ten odcinek, no bo wiecie, widzowie, ja tutaj nie będę oszukiwał. O, dobra, dobra, łatwo, łatwo. Jejku, niech se robi takie samobuje. Nie ze mną, tak? Ej, kurde, dobry jest. Szanuję, dobry jest, dobry, dobry, muszę. Dobra. Dobra, dobra. Dobra. Szybko, szybko. O, dobra, jest git, jest git. Widzowie, możemy to zrobić za pierwszym razem. Możemy, <laughs> o widzowie. Jeszcze cztery, jeszcze cztery. Din, din, din. O, tak. Nie, no już nie zdążymy, widzowie. Ale taki ostatni, no, dobra. Dobra. <clears throat> Dobra, widzowie, nie udało nam się, niestety. Nie no, nie wiem, czy niestety nie. No, <clears throat> może wy nie chcieliście, żebym wygrał i to przez was. Nie no, żartuję, nie przez was. Nie, ale... A no, niestety nie udało się, no widzowie, co tu wiele mówić, no muszę się bardziej postarać, nie? Widzowie, może ten odcinek, jak mówię, się skończyć szybko albo wolno, widzowie. Tutaj, tutaj nigdy się nie wie. <clears throat> Tego nikt nie wie, kiedy to się może skończyć. Dobra, ten jakiś słaby jest. Ty, petardę dostałem. Jakąś, w sensie, że strzela mocno gola.
Oho, panie. Ty, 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 ja ci dałem, frajerze, to <laughs> wie, żebyś nie beczał mi tutaj. Dobra, widzowie. I, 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 i. O, panie. Dobra, dobra, udało mu się. Czemu, czemu ci widzowie robią, czemu ci widzowie tutaj, tam, tam robią ciągle to samo? <laughs> Dobra, dobra, widzowie. Dobra, widzowie, uhu! Nie no, raczej tego nie pobijemy. Ale postarajmy się, widzowie. Muszę naładować telefon. O ty skubańcu jeden. To nie ze mną takie numer, koleżko. Koleżka się chyba zapomniał. No, koleżka myślał, że jest lepszy ode mnie, widzę. Widzę, że koleżka podskakiwał. Dobra, widzowie, dobra, dobra. I jesteśmy, jesteśmy. No i gramy sobie jeszcze raz, no. Co no. Teraz, widzowie, poradzimy sobie, tak? Tak, jak? Widzowie, jak to wygląda? Wszystkie mecze wygrałem. Chyba, znaczy, no tak. Pięć meczów wygrałem, no, pod rząd. O Jezus, ten mnie po... Oni to robią co, żeby się ich przestraszyć niby? Dobra, widzowie. Okej. Okej. Dobra, widzowie. A.
<laughs> No nie. Widzowie! Ej, ja miałem, ja miałem w ogóle, widzowie, ja się wyłączyłem, nie? Że ja nagrywam, no mam dziesięć, wiecie, więc kończę odcinek, więc nara. <laughs> dziesięć golów mam.